Sezon dwa tysiące dwudziesty piąty w Formule jeden to już historia. McLaren zdominował swoich rywali w klasyfikacji konstruktorów, a Lando Norris nie uległ presji podczas finałowego Grand Prix w Abu Zabi i po raz pierwszy w karierze został mistrzem świata. W dzisiejszym filmie skupimy się na tym, kto rzeczywiście wyszedł z tegorocznej kampanii z podniesioną głową, a kto marzył o jak najszybszym zakończeniu rywalizacji. Zacznijmy więc od tych, których można nazwać największymi zwycięzcami, nie tylko punktowo, ale też sportowo. Choć ostatecznie Maxowi Verstappenowi zabrakło zaledwie dwóch punktów, aby po raz piąty z rzędu triumfować w końcowej klasyfikacji kierowców, to ten sezon przypomniał wszystkim niedowiarkom, jak wybitnym jest zawodnikiem. Po Grand Prix Holandii jego strata do ówczesnego lidera mistrzostw Oscara Piastriego wynosiła sto cztery punkty. Wszyscy mówili jednym głosem, walka o tytuł rozstrzygnie się między kierowcami McLarena. Sam Max nawet nie wierzył w jakiekolwiek szanse na mistrzostwo. Po jednym z wyścigów mówił nawet, że nie zwycięży już do końca roku, a jednak dokonał czegoś niemożliwego. Od Grand Prix Włoch systematycznie odrabiał straty, dominując na Monzy i dowożąc zwycięstwo w Azerbejdżanie. Wówczas Red Bull uwierzył, że tytuł jest do zdobycia, potrzeba było jednak mistrzowskiej formy i taką też zaprezentował Holender. Tam, gdzie nie dało się walczyć o wygraną, dowoził cenne punkty, nie schodząc z drugiej części sezonu ani razu z podium. W tym samym czasie kierowcy McLarena gubili się, ich strategzy popełniali amatorskie błędy, a Max był tam, gdzie być powinien. Przyjeżdżając do Abu Zabi, Holender miał dwanaście punktów straty do Lando Norrisa, a Oscar Piastri był już w klasyfikacji za nim. Max walczył o tytuł do samego końca, zabrakło mu zaledwie dwóch punktów. Być może stracił je podczas Grand Prix Hiszpanii, gdy uderzył ze złości w bolid George'a Russella. Nie ma jednak sensu wliczyć tego incydentu. Jest on oczywiście warty potępienia, ale F jeden to sport nieprzewidywalny. To sport, w którym jedna sekunda może zmienić wszystko. Być może gdyby nie incydent z Russellem, Max miałby więcej punktów, ale być może wtedy kierowcy McLarena inaczej podchodziliby do walki. Może przydarzyłaby się inna pomyłka Maxa. Tego się oczywiście nie dowiemy, ale wiemy jedno. Max Verstappen może być z siebie dumny. To dzięki niemu oglądaliśmy walkę o tytuł do samego końca. Skoro już mowa o kierowcach, którzy wykorzystali każdy błąd rywali, przejdźmy do kolejnego bohatera tego roku, a jest nim George Russell. Brytyjczyk imponował równą jazdą, regularnie meldując się na podium i niejednokrotnie pokonując kierowców McLarena i Maxa Verstappena. Udało mu się znaleźć w sytuacjach, które umożliwiały stawanie na podium, nawet gdy nie zawsze był na bieżąco z tempem potrzebnym do wskoczenia na pierwsze trzy miejsca. Podobnie jak Verstappenowi, udało mu się zaskoczyć kilku rywali. Russell nie miał do dyspozycji najszybszego bolidu, ale dowoził znakomite wyniki. Zwyciężał dwukrotnie, najpierw w Grand Prix Kanady. Nitka kompletnie nieskrojona pod McLarena i Red Bulla, do tego chłodne warunki i momentalnie Mercedes stał się faworytem do zwycięstwa. Pozytywną niespodziankę sprawił też w Grand Prix Singapuru. Na torze i w warunkach, które na papierze Powinny zakończyć się dubletem McLarena. Tymczasem Russell wygrał na ulicach Singapuru bardzo pewnie. Po przedłużeniu kontraktu przygasł ze swoją formą, niejednokrotnie przegrywając z kolegą z zespołu Andreą Kimi Antonellim, który był debiutantem. Brytyjczyk jest jednak bez wątpienia świetnym kierowcą, potrafiącym wykorzystywać nadarzające się okazje. Gdyby wsłuchać się w medialne doniesienia mówiące o Mercedesie, który zbudował najlepszy silnik na dwa tysiące dwudziesty szósty rok, Russell bez wątpienia będzie jednym z pretendentów do tytułu. Skoro mowa o kierowcach, którzy wrócili z dalekiej podróży, nie sposób pominąć tego nazwiska. Przed startem kampanii Carlos Sainz uspokajał swoich fanów, tłumacząc, że nie zobaczymy go w sezonie dwa tysiące dwudziestym piątym na podium. I faktycznie, do pewnego momentu nawet top pięć wydawało się misją nierealną. Alex Albon regularnie pokonywał go w kwalifikacjach i w wyścigach, a Sainz nie potrafił odnaleźć się w zupełnie innej konstrukcji bolidu. W pewnym momencie nastąpił jednak przełom. Grand Prix Azerbejdżanu przyniosło Williamsowi rezultat, o którym nawet nie śnili. Carlos Sainz ukończył wyścig na trzecim miejscu, sprawiając, że jego przepowiednia trafiła do kosza. Hiszpan jednak na tym nie poprzestał. Kilka weekendów później zajął piąte miejsce w Stanach Zjednoczonych i po raz kolejny stanął na najniższym stopniu podium, tym razem w Katarze. Tak cenne zdobycze pomogły Williamsowi przypieczętować piąte miejsce w klasyfikacji konstruktorów. Nie obyłoby się to także bez zasług Alexa Albona, ale Taj zaliczył dużo gorszą końcówkę sezonu od swojego partnera zespołu. Co ciekawe, Carlos Sainz stał się jedynym kierowcą, który wraz z Maxem Verstappenem co najmniej dwukrotnie stawał na podium w ciągu pięciu ostatnich sezonów. Dzięki niemu Williams zanotował ogromny progres. Zresztą nie tylko Williams. W poprzednich ekipach Hiszpan również był powodem poprawy rezultatów. Zrobił tak z Renault, McLarenem, Ferrari i teraz Williamsem. To z pewnością nie jest przypadek. Ale wśród tegorocznych wygranych tego sezonu moim zdaniem jest też zawodnik, który jeszcze nie wygrywał. Jego debiut w stawce Formuły jeden ułożył się najgorzej jak mógł. Francuz rozbił swój bolid na okrążeniu formującym podczas inaugurującego sezon Grand Prix Australii. Błąd, który popełnił, nałożył na niego dodatkową presję i przyniósł krytykę ze strony niektórych osób. Tuż po kraksie Hadjar nie mógł się uspokoić w drodze powrotnej do padoku, a ukojenie znalazł w ramionach Anthony'ego Hamiltona. Helmut Marko nie przyjął tego emocjonalnego przejawu z entuzjazmem. Austriak powiedział wówczas w wywiadzie dla radia O R F, że Hadjar zorganizował wzruszający występ, po czym dodał: to było trochę żenujące. Francuski kierowca nie przejął się jednak uwagami jednego z najważniejszych ludzi Red Bulla i zaprezentował się ze znakomitej strony, wykorzystując potencjał wyjątkowo szybkiej konstrukcji Racing Bulls. W Grand Prix Holandii udało mu się wykręcić najlepszy wynik w karierze – trzecie miejsce. W sezonie dwa tysiące dwudziestym piątym był drugim najlepiej punktującym kierowcą ze stajni Red Bulla, zaraz W sumie nie takie zaraz, ale zaraz po Maxie Verstappenie. W nagrodę za świetną jazdę od przyszłego roku będzie partnerem zespołu wspomnianego Maxa Verstappena. Pytanie tylko, czy to nie będzie oznaczało podpisania paktu z diabłem. A skoro mamy już zwycięzców, to pora przyjrzeć się tym, dla których sezon dwa tysiące dwudziesty piąty był wszystkim, tylko nie triumfem. Połączyłem na tej pozycji ekipę Ferrari i Lewisa Hamiltona. Brytyjczyk przez cały sezon odstawał od Charlesa Leclerca, nie mogąc poradzić sobie z konstrukcją S F dwadzieścia pięć. Najlepszy moment całego sezonu zaliczył w sprincie, wygrywając go, ale oprócz tego Lewis nie miał powodów do zadowolenia. Jak sam przyznał, był to najgorszy sezon w całej karierze. Nie stanął ani razu na podium, a gdyby tego było mało, zdarzały się wpadki, które siedmiokrotnemu mistrzowi po prostu nie przystoją. Odpadnięcie z Q jeden trzy razy z rzędu nie może zwalić winy na samochód, gdyż kolega z zespołu Charles Leclerc wyciągał wyniki ponad stan. Ferrari znów rozczarowało. Bolid był fatalny i tak naprawdę wszystko było fatalne. No może oprócz pit stopów, bo te akurat należały do najlepszych w stawce, za co ekipa dostała później nagrodę pocieszenia. Japończyk rozpoczynał sezon u boku Isacka Hadjara, jednak już po drugiej rundzie wskoczył w fotel Red Bulla, zamieniając się miejscami z Liamem Lawsonem. Otrzymanie powołania do seniorskiego zespołu Red Bulla nie było jednak, jak się okaże, spełnieniem marzeń Yukiego Tsunody, ponieważ był kolejnym, który ma problemy u boku Maxa Verstappena. W porównaniu z poprzednim rokiem i Sergio Perezem jeżdżącym w Red Bullu, Japończyk zaprezentował się z jeszcze gorszej strony. Problemy z samochodem, błędy, kraksy. To sprawiło, że Red Bull nie mógł sobie dłużej pozwolić na fatalne rezultaty i Yuki musi oddać fotel Hadjarowi. Japończyk wypadł z Formuły jeden, będzie trzecim kierowcą Red Bulla, ale to dla niego mało pocieszający fakt. Który to już sezon, gdy ekipa Alpine zawodzi sama siebie. Ostatnie miejsce wśród konstruktorów, katastrofalna konstrukcja bolidu, liczne zawirowania wewnątrz zespołu. To brzmi jak coroczne bingo w wykonaniu zespołu z Enstone. Ponadto od nowego sezonu ekipa nie skorzysta już z własnych silników. Przekalkulowano bowiem, że korzystniejsze będzie związanie się z Mercedesem. Flavio Briatore, który powrócił do F jeden w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku, postawił sobie za cel przywrócenie blasku ekipie. To jednak nadal odległa wizja i mało kto wierzy, że w niedalekiej przyszłości Alpine wróci choćby do środka stawki. dwadzieścia dwa punkty zdobyte przez Pierre'a Gasly'ego to jedyne zdobycze ekipy i dowód na to, że Pierre Gasly wykrzesał z tego bolidu sto procent, za co należą mu się brawa.
Na koniec postanowiłem wywołać niemałe zamieszanie. Umieściłem w tym niechlubnym rankingu Oscara Piastriego, bo uważam, że spadek, który zaliczył w drugiej części kampanii, zasługuje na miejsce w tym odcinku. Pierwsza połowa zmagań ułożyła się jak z nut dla młodego Australijczyka. Komfortowe prowadzenie w mistrzostwach, które miał po Grand Prix Holandii, sprawiało, że był zdecydowanym faworytem do tytułu. Później jednak nastąpiły błędy, które mogłyby przytrafiać się nowicjuszom. Katastrofalny weekend w Baku, gdzie dwukrotnie rozbił bolid i zaliczył falstart, kraksa w sprincie w Austin czy wypadek w São Paulo, to wszystko sprawiło, że Piastri stał się cieniem względem tego, co prezentował na początku dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Spadek formy Australijczyka bezwzględnie wykorzystali Max Verstappen i Lando Norris, którzy skończyli sezon przed nim. Bez wątpienia druga część kampanii jest lekcją dla Piastriego, który chcąc zostać mistrzem świata, nie może sobie pozwolić na choć jeden z takich incydentów. I tak wygląda sezon dwa tysiące dwudziesty piąty rozpisany na ludzi, nie tylko na cyfry. Kiedy patrzymy na takich kierowców jak Verstappen czy Russell, widzimy, jak różnie można wygrywać, raz siłą, raz konsekwencją, a raz po prostu czystym instynktem. Z kolei Sainz i Hadjar przypominają, że w Formule jeden zawsze jest miejsce dla cichych bohaterów, którzy nie muszą walczyć o tytuł, żeby mieć swój wpływ na układ sił. A gdy spojrzymy na przegranych, łatwo zauważyć jedną rzecz. W tym sporcie nie ma świętych krów. Nieważne, czy masz siedem tytułów jak Hamilton, czy aspirujesz do miana supergwiazdy jak Oscar Piastri, Formuła jeden każdego zweryfikuje. Błędy bolą, kryzysy potrafią trwać miesiącami, a czasem nawet najlepsze zespoły nie wychodzą z własnego cienia. I właśnie dlatego ten sezon był tak interesujący, bo zobaczyliśmy, jak cienka jest granica między tymi, którzy udowodnili swoją wartość, a tymi, którzy będą musieli odbudować reputację, formę albo nawet całą karierę. Przyszły sezon przyniesie niewątpliwe rewolucje. Zespoły zmienią podejście, kierowcy strategię, a cała stawka zacznie praktycznie od nowa. Jedni przyjadą na pierwszy wyścig z poczuciem, że odbili się od dna. Inni będą musieli udowodnić, że sukces dwa tysiące dwudziestego piątego roku nie był jednorazowym wyskokiem. A my tylko na tym skorzystamy, bo jeśli sezon dwa tysiące dwudziesty piąty nauczył nas jednego, to tego, że w Formule jeden nic nie jest pewne. Nawet wtedy, gdy wydaje się, że wszystko już wiemy. Dajcie znać, kogo wy byście dopisali do list wygranych i przegranych. Do usłyszenia w kolejnym odcinku, miłego i cześć!